Ruszamy w dalszą drogę. Docieramy do województwa lubelskiego, a konkretnie do miejscowości Ostrówek Kolonia na terenie gminy Puchaczów w powiecie łęczyńskim. To właśnie tu swoje 14-hektarowe gospodarstwo prowadzą Barbara i Janusz Biały. Od 2004 roku ma ono ekologiczny certyfikat. Uprawia się tu zróżnicowane grupy roślin. Stosuje się tutaj metody uprawy, których celem jest produkcja żywności przy zastosowaniu naturalnych substancji i procesów. Dzięki temu gospodarstwo ma mniejszy wpływ na środowisko, ponieważ sprzyja odpowiedzialnemu wykorzystaniu energii i zasobów naturalnych, utrzymaniu różnorodności biologicznej, zachowaniu regionalnej równowagi ekologicznej, poprawie żyzności gleby oraz utrzymaniu jakości wody.
Pani Basiu, skąd u Państwa decyzja, że będziecie Państwo gospodarować ekologicznie? Jak to się wszystko zaczęło?
W 2004 roku z mężem właśnie podjęliśmy taką decyzję, że będziemy ekologicznie uprawiać te wszystkie uprawy nasze, produkcja, żeby była, ze względu na to, że nasze dzieci troszeczkę podupadły na zdrowiu, więc chcieliśmy, żeby inaczej się odżywiali, inaczej zdrowiej żyli. Więc to taka nasza była wspólna decyzja, gdzie chcieliśmy coś innego robić w życiu.
Na jaką specjalizację się Państwo zdecydowaliście?
Żeśmy zdecydowali się na uprawę na początku warzyw. Przy warzywach oczywiście były i zboża, i również grykę żeśmy zaczęli uprawiać i chcieliśmy tak jakby stworzyć koło takie zamknięte, że co produkujemy, tym się żywimy i to wszystko wykorzystujemy w swoim gospodarstwie, dla siebie i w przyszłości dla innych.
Czy wyobraża sobie Pani inne gospodarowanie niż ekologiczne, inne życie niż tutaj, w tej pięknej lubelskiej wsi?
Nie, nie wyobrażam sobie innego <laughs> życia. Jest po prostu... Z początku myśleliśmy, że troszeczkę obaw mieliśmy do tego, ale w tym momencie jesteśmy bardzo zadowoleni i myślę, że nie zmienimy tego na dzień dzisiejszy.
Zauważyliście Państwo zwiększający się popyt na produkty ekologiczne?
Jest duże zapotrzebowanie i duże jest zainteresowanie produktami ekologicznymi, więc dlatego właśnie wychodzimy, rozszerzamy swoje produkty, żeby po prostu wyjść jak z największą ofertą do klienta.
Zielone działania gospodarzy przynoszą nie tylko plony z ekocertyfikatem, ale także sukcesy. W konkursie Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi gospodarstwo otrzymało tytuł najlepszego gospodarstwa ekologicznego w kategorii Ekologia Środowisko.
Panie Januszu, co u Państwa rośnie na polach?
U nas na polach rośnie, począwszy od zbóż, czyli Orkisz ozimy, płaskurka, żyto ozime, pszenica też zwyczajna, no i też zboża na paszę dla zwierząt. Również są warzywa uprawiane, jest uprawiana też również gryka na kaszę.
Jaki Państwo macie rynek zbytu?
Rynek zbytu mamy, można powiedzieć, że lokalny. Sprzedajemy tutaj w okolicy, jak i w Lublinie. Również jeśli ktoś nas zauważy gdzieś w internecie, wyszuka, to wysyłkowo również sprzedajemy.
Czujecie Państwo takie wzruszenie, gdy klienci wracają, czekają na Państwa produkty?
No myślę, że tak, jest nam bardzo przyjemnie.
Jest satysfakcja?
Tak, jest satysfakcja.
Czy gospodarowanie ekologiczne jest trudniejsze, wymaga większego nakładu pracy?
No zdecydowanie tak i dużo wiedzy trzeba mieć ogólnie o roślinach, bo w przypadku ekologii się bardziej zabezpiecza niż leczy, niż w rolnictwie konwencjonalnym. No i wymaga dużo więcej pracy, no bo nie używamy środków chwastobójczych ani innych środków, które są używane w konwencji. Więc to wymaga dużo więcej pracy ręcznej, jeśli przy uprawie na przykład warzyw.
Razem Państwo spełniacie się właśnie w tym, co robicie.
No myślę, że się z żoną uzupełniamy w tym, co robimy.
Prowadzenie ekologicznego gospodarstwa to dobre rozwiązanie nie tylko ze względów etycznych. Przestawienie produkcji na zgodną z wymogami produkcji ekologicznej może być po prostu opłacalne. W związku z rosnącą świadomością Polaków oraz tym, że konsumenci poszukują jedzenia coraz lepszego jakościowo, rynek żywności ekologicznej systematycznie rośnie. Według różnych szacunków rynek wart jest od 700 milionów do miliarda 300 milionów złotych.